Jestem na emeryturze i prowadzę strzelnicę pod Gorzowem razem ze wspólnikiem, który też jest na emeryturze, z którym razem byliśmy na misji i razem służyliśmy w jednej jednostce. Tego nie zrozumie człowiek, który nie był w, na wyjeździe na misji. To ciężko jest komuś pojąć. W ogóle pytanie jest pierwsze, po co, nie? Po co, po co wy tam jedziecie? To, to nie jest nasza wojna. Zostałeś ranny, dlaczego nie wróciłeś do domu? I uważam, że w tym jest trochę problem, bo ja nie mam problemu powiedzieć tego moim kolegom z kompanii, moim kolegom, z którymi służyłem, bo wiem, że oni jechali na tym samym wózku i wiem, że gdzieś, chociaż myślę, że nikt tego nie dopuszcza do siebie, gdzieś w głowie im się działo to samo, że słuchajcie, no to nie jest wycieczka. Mimo to, że ja zawsze mówię, ja nigdy nie myślałem, że coś mi się stanie. Ja nigdy nie miałem myśli, że Jezu, zaraz w... ktoś mnie zastrzeli, ale kto, zawsze w środku gdzieś to, to jest. Gdzieś to jest, no bo z tym się trzeba po prostu liczyć. Standardowy patrol. Jedziemy wozami, ustalona kolejność. Robi się ciemno. Po prostu robi się ciemno. Zaczyna wracać świadomość. Ja to tak odebrałem i mówię sam, sam do siebie, mówię, zasnąłem na patrolu? No niemożliwe, żebym zasnął na patrolu. Siedzę w wozie, no przecież nigdy nie zasnąłem na patrolu. Czemu zasnąłem na patrolu? I muszę otworzyć oczy. Jak otworzyłem oczy, to zobaczyłem niebo. I to tak absurdalne też może być, ale pomyślałem sobie, no, no dobra, umarłem. Widzę niebo. No czekam, nie? No czekam. No ale nic nie słyszysz. Widzisz, słyszysz tylko własne myśli w głowie. No ale chwila mija, nikt nie przylatuje. Zaczynasz widzieć więcej szczegółów. Zaczynasz widzieć szybę umazaną olejem, jakiś piasek na tych szybach. No i dochodzisz do tego, że chyba jednak nie umarłem, chyba jednak jeszcze jesteśmy w wozie. No i, i wtedy zaczynają dopiero po jakimś czasie zaczynają wracać, wracać zmysły. Gdzieś tam zmysł słuchu, jakieś zaczyna śmierdzieć w wozie, no bo jednak, jednak wybuch to, to jednak jakieś tam opary. Yy, zaczynają do ciebie dochodzić jakieś krzyki żołnierzy. Yy, Ja akurat jest, siedziałem koło kierowcy, także popatrzyłem na kierowcę, facet cały we krwi, ja mówię, jeszcze sam do siebie mówię, co się dzieje, facet jest we krwi, przed chwilą jechaliśmy, dzieci biegały, ludzie normalnie chodzili, a teraz facet jest cały we krwi. I dopiero potem dopiero zacząłem sobie uświadamiać, aha, no, jednak, jednak, jednak coś jest nie tak. Tak to wyglądało w moim przypadku. Potem próbujesz wyjść z wozu. Eee, przed tym jeszcze zaczynasz się sprawdzać, no bo, no bo trzeba się sprawdzić, czy, czy, czy wszystko masz na miejscu. Absurdalna sprawa, ja jak sprawdziłem się, że mam to, co powinienem mieć, to sobie pomyślałem, no to żona nie będzie tam mnie rugać. Yy, zaczynasz myśleć o chłopakach pozostałych. Jak zobaczyłem, że kierowca wysiadł z wozu, zacząłem, patrzysz po, po chłopakach, no są cali, są ranni, ale są cali. No wysiadamy z wozu, będziemy mieli całe życie na przemyślenie tego, co się stało, analizę, czy pojechałem dobrze, czy, czy, czy może nie powinienem tamtędy jechać. I tyle. Szpital. Yy, potem po szpitalu krótka rehabilitacja. Po jakimś tam bardzo krótkim czasie, bardzo, bardzo krótkim czasie, jak na, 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 na to, co powinienem, szybki patrol, krótki, taki, żeby się otrząsnąć i, i jakoś ruszyło, nie? Jeździliśmy dalej w praktycznie niezmienionym składzie. Zawsze powtarzam, że każda twoja decyzja tam natychmiast daje reakcję. Cokolwiek zrobisz. Pójdziesz w lewo, stanie się to. Pójdziesz w prawo, na pewno stanie się coś innego. Na ćwiczeniach jesteśmy w stanie jakby wyreżyserować pewne rzeczy. Tam wszystko reżyseruje życie. I każda twoja decyzja to jest natychmiast reakcja ze strony przeciwnej. W cywilu jest spokojnie. Ja zawsze się mnie ludzie pytają, no jak ci na emeryturze? Ja zawsze mówię inaczej. Jest po prostu inaczej. My działamy w pewnych, no w pewnych schematach, żołnierze, działamy według regulaminów, działamy według tego, co wypracowaliśmy przez lata, e, współpracując razem. Wchodzisz w życie cywilne i to jakbyś wszedł do zupełnie innego świata. Wyjechał do, troszeczkę może też do kraju troszeczkę in, innego kulturowo nawet bym powiedział, bo yy, w życiu cywilnym, życie cywilne rządzi się innymi prawami w ten sposób.
Pierwsze pół roku to było takie, że no dobra, zrzuciłeś mundur, e, jakąś pracę sobie próbujesz ułożyć, jakoś życie, no ale tych emocji nie ma. Tych emocji nie ma, dlatego ja poszedłem w strzelnicę, bo jest to jakby powiązane z tym, co robiłem. E, tutaj w ostatnich jakby latach swojej służby miałem też okazję pracować z fajnymi ludźmi, którzy nauczyli mnie trochę wspinaczki czy zjazdów na linach i to też realizuję, bo to są te emocje, bezpieczne emocje, które ja mogę sobie teraz sam dawkować. Nigdy nie zauważałem P T S D, czy, czy, czy nie uważałem, że mam P T S D. Moja rodzina mi uświadamiała o tym, że po, po wypadku, po tym całym zdarzeniu człowiek się stał troszkę bardziej wrażliwy, nerwowy, no, drażliwy w ten, w ten, w ten deseń. Przeszedłem nad wypadkiem do porządku dziennego. To jest dla mnie część mojego życia, którą ja akceptuję, która wiedziałem, że może się wydarzyć. Chłopaki, którzy byli ze mną w wozie, dzięki Bogu wszyscy żyjemy i kiedy ja już dowiedziałem się, że wszyscy żyjemy, wszystko jest okej, no jakieś tam rany odnieśliśmy, to już wtedy wbiłem sobie to do głowy, że no dobra, wydarzyło się, jest okej, przeżyliśmy, no to już wtedy zacząłem sobie chyba uświadamiać to, że no nie jesteś gdzieś tam na wycieczce, jesteś w działaniach wojennych, mogło się to zdarzyć, zdarzyło się, ale jest okej, jest git. Pewnie i chyba nie dopuszczam tego trochę do siebie, gdzieś to, gdzieś to w człowieku dalej siedzi, ale u mnie jest to gdzieś głęboko zadeptane. W tym jednym momencie człowiek do, do zmienia się zupełnie tak naprawdę. Ciśniesz to wszystko w sobie i moim jakby lekarstwem na poradzenie sobie z tego wszystkiego i zadeptanie tego, tak jak mówiłem, tego wszystkiego, to jest rozmowa z moją żoną i tak naprawdę dziesięć lat, w roczni-, dziesiątą rocznicę po wypadku, jak my to się śmiejemy zawsze, dziesiąte urodziny, my dopiero usiedliśmy i jesteśmy, byliśmy w stanie przegadać to wszystko. No ponieważ moja żona to jest jakby, e, to jest najlepszy mój, mój, mój przyjaciel, to yy, jej to wszystko powiedziałem, ponieważ mój przyjaciel, przyjaciel Adrian, no my to przegadaliśmy już dawno, a to inaczej się rozmawia z człowiekiem, który był w tamtym momencie, który wspiera mnie w tamtym momencie, a inaczej rozmawia się to z osobą, która patrzy na wypadek, na, na służbę, na, na całe nasze życie trochę z boku. Moja żona zawsze mówi, że ona dowiaduje się o tym, co się wydarzyło, o jakichś tam szczegółach, dopiero kiedy jest ze mną na jakichś spotkaniach i są Moi koledzy, którzy byli tam razem z nami. Czyli byli tam razem ze mną, byliśmy tam razem, jeździliśmy, jechaliśmy na jednym wózku i dopiero przy tych spotkaniach ona dowiaduje się jeszcze, jeszcze po czasie pewnych szczegółów z tego, co się stało. No, najlepszym psychologiem to był tutaj mój wspólnik i kolega Adrian, z którym, ja myślę, że to takie jest chyba trochę męskie, nie? Z którym usiedliśmy przy wódce, no taka prawda, pogadaliśmy, gdzieś przegadaliśmy, zresztą on był w tym momencie w bazie, kiedy mnie przywieziono z wypadku, był jako jeden z pierwszych przy mnie i, i, i wspierał mnie tam. I to jest chyba naj, naj, najlepszy, naj, naj, najlepszy psycholog. Ja nigdy nie chciałem psychologa. Ja uważałem, że może nie, nie, nie to, że trzeba się wstydzić do psychologa, tylko po prostu tak jak wam powiedziałem, ja przyszedłem do tego na porządku dziennym. Ja wolę powiedzieć, wygadać się z kumplami gdzieś tam, którzy wiedzą, o czym ja do nich rozmawiam, niż być chyba analizowany przez psychologa. Tak to widzę.